Widać mnie czy nie widać mnie? Witajcie serdecznie w kolejnym vlogmasie. Właśnie jest już ciemno, bo godzina 17, no i zima. A idę właśnie do fryzjera, więc zaraz widzimy się na miejscu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzień dobry.
Wróciliśmy rano, mój brat odsłonił zasłonę, a tam takie słońce i od razu pogoda i miało być 25 stopni.
Aha.
I brat mi pokazuje relacje z Polski, a tam wszyscy znajomi jak skrobią samochody. A ja mówię, no.
Też wtedy skrobałam. <laughs>
<laughs> Znaczy, nie, że tam się jakaś polska zawiść we mnie włączyła, ale no wtedy się okazało, że jednak to był słuszny ruch.
Ale lepiej się wtedy korzysta z takiej pogody, jak się wie, ile się zyskało.
Tak. No właśnie o to chodzi, nie?
Ale w ogóle powiem Ci, bo moja szwagierka zaczęła tutaj też do Was przychodzić, nie?
Tak, do mnie.
Tak, a to kojarzyłam!
Miałem to mówić.
No i tak ostatnio mijałyśmy się, bo ja wracałam z pracy, a ona gdzieś szła na zakupy i tak dosłownie, wiesz, na podjeździe w domu ona tak leci do mnie, oczy takie wielkie, jestem się rany boskie, coś się pewnie stało, a ona do mnie tak, czy ty masz już termin do fryzjera umówiony? Mówię, tak, od października, a co? No bo nie ma terminu! <laughs> Wiesz, no po prostu, czy aby na pewno ja już jestem umówiona. Ale tak jej pięknie wyszedł blond, także też jest mega zadowolona.
No. Artur, dziękuję.
Dziękuję. Nie spodziewałem się innej odpowiedzi.
<laughs> Dlatego tak myślałam, może dzisiaj będzie bardziej odważny, <laughs> ale słucham Ciebie, to co Ty tam widzisz i wiesz i możesz robić, to rób. Po prostu daję znać, że jak coś jestem gotowa na więcej.
Wiesz, ja też bym chciał teraz u Ciebie powalczyć jednak o tę objętość, a nie oszukujmy się, że kręcone włosy zawsze dają wrażenie, że tych włosów jest więcej po prostu.
Aha. Dlatego mnie ta fryzura teraz ratuje przy tych przerzedzeniach, co mi się zrobiły.
No właśnie.
Ale ja Ci, jak będziesz chciał, to ci potem pokażę, bo jak sobie robiłam zdjęcia, to widać w pewnym momencie, że ja miałam aż takie łyse plecy, może nie łyse, ale takie, wiesz, tak widać, że tutaj takie przerzedzone.
Mm.
No nieciekawie było, powiem Ci.
To może być bardziej hormonalne. To bym raczej zrzucił na antykoncepcję.
Możliwe, że ta antykoncepcja, tak.
Bo całościowe przerzedzenie, które ja widzę na głowie, to właśnie narkoza.
A jeszcze wiesz, no, bo spiralę miałam zakładaną, no i lekarz mi zaproponował, że jeżeli chce, to może być podczas narkozy, znaczy narkozy. On mi to nie powiedział, że to będzie narkoza, tylko powiedział, że to będzie takie jakby chwilowe, nie wiem, ja to tak zrozumiałam, że jak tylko, nawet nie, że będę utrata całkowita świadomości, tylko że to będzie coś takiego Że nie będę kontaktować, ale będę miała w ogóle jakieś tam połączenie, nie?
Mhm.
Tylko że w ogóle nie będę wiele czuć. No nie wiem, on mnie tak jakoś bardzo uspokoił, mówiąc mi o tym czymś, że ja myślałam, że to nie będzie zwykła narkoza, tylko jakieś inne znieczulenie.
Mhm.
No okazało się, że... No i stwierdziłam, okej, no to wolę się nie męczyć i mieć tą narkozę. Okazało się, że to była po prostu zwykła narkoza. I też rozmawiałam z tym lekarzem, czy to od tego mogą mi dodatkowo włosy wypadać, ale powiedział, że to była narkoza dożylna, że podczas akurat tego typu narkozy, że to nie ma wpływu na mieszki włosowe, że też raczej myśli, że jak mi włosy wypadają, no to bardziej, że te zmiany hormonalne, nie?
Mhm. A dlaczego? O jakiej w takim razie narkozie on myślał? Bo chodzi, że ja miałem dożylną do usuwania migdałków i też mi poleciało.
No. No właśnie, ja też miałam do nosa, dożylną, więc powiem Ci szczerze, ja nie wiem, ile lekarzy, to po prostu tyle tych, staram się patrzeć, wiesz, wcierki, suplementy i robić co mogę, ale no nie wiem, może to też było to, że mi zaczęły znowu te włosy po jakimś czasie wypadać.
Też mi poleciało.
No ale był taki moment, że było naprawdę nieciekawie. A właśnie, czy wy teraz pracując, macie takie, być może obserwujecie coś takiego, że kobietom bardzo włosy wypadają?
Tak. I często to jest taka, nazwijmy to, no takie powikłania po COVID-zie.
No właśnie, bo też mam takie wrażenie, wiesz, jak pracuję z kosmetykami, czy sprzedaję te kosmetyki, to widzę po prostu, że wiele kobiet narzeka, że te włosy wypadają, ale w jakimś takim, także nie mogą tego zahamować, nie?
Tak.
Jakieś takie dziwne w tym roku obserwuję.
Tak, ale to jest wszystko po COVID-zie. I to nawet nie, że przed chwilą chorowały, tylko rzeczywiście może być w formie albo powikłań, albo rzeczywiście takiego długotrwałego osłabienia organizmu, no bo każdy, kto większość osób, które pierwszy raz przechodziły COVID, no to niezbyt dobrze to wspominają.
Masakra. Ej, ale powiem Ci, no nie znam innej choroby, która by powodowała, że włosy wypadają, nie? No wiesz, ludzie mają różne, nie wiem, grypy, anginy, inne tego typu rzeczy, bo tak niektórzy mówią, że a COVID jak grypa, ale no kurde, no nie znam innej choroby, która by powodowała, żeby potem włosy wypadały. To tak wypadały. Ej, kojarzysz film Rodzina Addamsów?
Tak.
I kojarzysz kuzyna coś?
Tak, no to.
To jest po prostu <laughs> moja ulubiona postać. Znaczy nie, szczerze, naprawdę takie gęste mieć włosy i takie długie, no. Fakt faktem człowiek sobie z pewnych rzeczy sprawy nie zdaje, ale mega mi się takie podobają. No i wiesz, i frustracja, no bo moje nigdy tak nie chcą rosnąć, nie chcą tak wyglądać, ale nigdy nie miałam takich włosów, nie, bo gdybym miała kiedykolwiek, chociażby w dzieciństwie takie włosy, no to bym mogła podejrzewać, że nie wiem, to coś się dzieje. Ale to całe życie po prostu takie cieniste. Rozjaśniamy. Jestem właśnie w fazie babuleńki. Hops.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
To te włosy mają wyglądać mega, mega naturalnie. I musisz rzeczywiście przyznać, że wszystkie te kolory, które tutaj są, wyglądają bardzo, bardzo naturalnie.
Mhm.
Czyli tak jakbyś widziała je naturalnie na głowie. Nawet te chłodne blondy nie są jakieś szare, tylko rzeczywiście takie jakby mogły gdzieś tam naturalnie sobie występować, nie? Takie na poziomie 8 rzeczywiście one wyglądają tak jakby były normalnie u klientki.
Mhm.
I nawet te ciepłe odcienie, ten jest taki dość nietypowy, to jest najnowszy kolor. Ja bym chciał pomieszać ten z tym. I to nam wyjdzie coś, czyli jaśniejszego od tego. Widzisz, mamy poziom 8 i poziom 10. Wyjdzie nam coś na poziomie 9.
Mhm. A bo ty coś mówiłeś o jakimś koralu, czy może jakimś róż?
Właśnie, żeby uzyskać to. Tak, to, to i to.
To myślisz, że wyjdzie?
Tylko tego będzie oczywiście mniej, bo on, jakbym go dał pół na pół, to wyszłyby może nawet i czerwone. Tutaj mamy na pierwszym miejscu pigment czerwony.
Aha. No i moje drogie, tym sposobem zostałam blondynką. Popatrzcie. Gdzie jest maestro? Paweł. Zapraszam do lustra. Chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. Opowiedz coś troszkę o tych włosach, co ty dzisiaj zrobiłeś.
Dzisiaj sobie rozjaśniliśmy włosy do poziomu 9, tylko i wyłącznie farbą rozjaśniającą.
To jest ważne przy włosach cienkich, delikatnych, że tutaj Paweł nie robił mi rozjaśniaczem, nie, żeby te włosy oszczędzić, tylko właśnie stopniowo, na każdej wizycie.
Tak, i mamy zdrowe włosy pełne połysku, które się nie kruszą.
Dziękuję Ci bardzo. Także zapraszamy do Mokle Hair.
Dziękuję.
Mokle Hair, tak to się wymawia, czy Mokl? Bo się ostatnio...
Mokle.
Mokle. Także dziewczyny, zapraszamy serdecznie i pokażę Wam się niebawem w dziennym świetle. I jestem w domu. Światło sztuczne, tak to się prezentuje na ten moment ten kolor. Jest ciepły, ale Paweł sam zwrócił uwagę, że ja mam taki po prostu kolor włosa, że on nie idzie w chłodne tony, kiedy jest rozjaśniany tą farbą, tylko właśnie ma takie ciepłe nuty i od razu mi zwrócił uwagę, że fajnie wyglądałabym w rudym. Ja swego czasu nosiłam rudości, hennowałam włosy i rzeczywiście był to kolor, w którym całkiem dobrze się czułam, ale ten etap mam za sobą, a teraz cieszę się ze zmiany, że jestem blondynką, nigdy blondynką nie byłam i po prostu byłam ciekawa, jak się w tym kolorze będę czuć. Także na razie nie wiem, co powiedzieć, bo na razie widziałam się tylko w sztucznym świetle. No zobaczymy, jak się ten kolor też będzie zachowywał w ciągu dnia.
Myślę, że chyba nagram dla Was jakąś aktualizację, nawet nie dla aktualizacji pielęgnacji włosów, to wiecie co? Moja włosowa historia. Ja Wam coś takiego robiłam na blogu, jeżeli chcecie, możecie sobie sprawdzić, podlinkuję Wam w opisie pod filmem, ale zastanawiam się, czy nie zrobić sobie tego też w formie filmu, bo ja osobiście zawsze bardzo lubię te takie historie włosowe i te metamorfozy. Także tak mnie coś korci, a teraz myślę, zrobimy sobie jeszcze unboxing, bo przyszłam do domu i czeka tu na mnie tyle przesyłek. Pierwsze opakowanie z Eeny Meeny, takie premierowe pudełko. Eeny Meeny naprawdę teraz końcówką roku mam wrażenie, że bardzo dużo nowości wypuszcza, a ten ich tonik totalny sztos. O, jakie tu coś maciupcie! Łagodny balsam do demakijażu. O, to mnie może zainteresować. Składzik poproszę. Piękny. I nawet ma dodatek oleju waniliowego. Jestem bardzo olejku waniliowego. Jestem mega ciekawa, czy będzie pachniał wanilią. Łagodny żel myjący. Oni mają swego czasu jakiś żel, który może być też do mycia ciała i twarzy i był spoko. Co tutaj jest napisane? Spoko. Spoko, jeżeli chodzi o Eeny Meeny, naprawdę nie mam się do żadnego kosmetyku co doczepić do składu, więc to sobie będę testować. Dziękuję Eeny Meeny, że o mnie pamięta, ale czad, naprawdę fajne kosmetyki. Mnie też kosmetyki, przyznaję, do mycia twarzy zawsze mocno intrygują, taki jakiś mam fetysz. Nigdy nie umiem otwierać paczek. To jest przesyłka z Resibo. Oni teraz przeszli rebranding i mają nowe opakowania. Say hello to your new favorite. Tak w ogóle wygląda paczuszka. Nie masz pojęcia, jaki ogrom podekscytowania, ale też i stresu towarzyszył nam w ostatnim czasie. Niemal taki sam jak wtedy, kiedy podjęliśmy decyzję o założeniu Resibo. Dziś trzymasz w rękach wynik ponad dwuletniej pracy, owoc wyjątkowego zaangażowania wielu osób. No to cóż, no trzeba sprawdzić, co tu jest.
Ale pięknie się to wszystko prezentuje. Już Wam wyciągam i pokazuję. Creme de la creme, bogaty krem liftingujący i w bardzo podobnej kolorystyce balsam ujędrniający, o matko, czyli moje jedno z, no, dwa ulubione kosmetyki z Resibo. Czy lubię coś jeszcze bardziej? Tak właśnie się zastanawiam. Te kosmetyki na pewno swego czasu bardzo mocno przypadły mi do gustu. Peeling maska do twarzy oraz krem anti-pollution. Ej, mi osobiście ten rebranding bardzo się podoba. Trochę żałuję, bo tamte opakowania Resibo też były piękne, ale uważam, że idą w bardzo dobrą stronę. I krem nawilżający do rąk. No już sobie zerknę też na składy. Patrzę, czy to wszystko, tak to wszystko. Rzucę okiem na składy. Składy tych kosmetyków są bardzo ładne, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, bo wiem, że Resibo swego czasu chyba zmieniło jakieś niektóre kosmetyki, niektóre składy, ale te są jak najbardziej w porządku, będę stosować, będę Wam dawała znać, jak one się spisują, a tymczasem dziękuję Wam za oglądanie tego vlogmasa i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!